Hej, witajcie w kolejnym odcinku naszej telewizji szkolnej Paderewski TV.
Jak się pewnie domyślacie, ostatnio w naszej telewizji zaszło dużo zmian.
Odcinki będą znacznie krótsze, zwykle dotyczące jednego tematu. Będą się pojawiały w miarę regularnie.
Bardzo zależy nam na Waszych opiniach i pomysłach co do formuły filmików, dlatego swoje uwagi możecie przekazywać pani Ewie Jakubowskiej.
W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o kolejnym niezwykłym człowieku, człowieku renesansu, o panu Andrzeju Kozaku.
Od ilu lat pan uczy w naszym gimnazjum?
Od początku, kiedy istnieje gimnazjum, czyli kiedy była reforma w 1999. Natomiast w tej szkole zacząłem pracować w lutym 1984 roku. Możecie sobie policzyć, ile to jest.
Długo.
Tak, na 3 lata przerwałem tutaj pracę i pracowałem w wydawnictwie. Byłem redaktorem i wtedy napisałem parę książek też wtedy.
O, ciekawie.
Ale w 90 roku, kiedy w Polsce upadł komunizm i szkoła się zmieniła, a ministrem edukacji narodowej został profesor Samsonowicz, postanowiłem wrócić do szkoły. Tym bardziej, że wydawnictwa się wtedy zmieniały, wchodziły komputery i już redaktor merytoryczny to już nie była tak ciekawa praca. Także od 84 roku w podstawówce, numer 320, też imienia Paderewskiego, a w gimnazjum od reformy.
Strasznie długo. A słyszeliśmy również, że pan uczył innych przedmiotów oprócz języka polskiego.
Tak, w 84 roku sytuacja była taka, że praca nauczyciela nie była zbyt popularna i brakowało nauczycieli. Kiedy zaczynałem pracować, to byłem nauczycielem geografii, języka polskiego, historii, WOS-u, następnie również plastyki. Przez pewien czas brakowało mi godzin do etatu, to w innej szkole uczyłem WF-u.
Mhm. Ojej.
Tak, natomiast kiedy wprowadzano język angielski, to zanim znaleziono fachowca od języka angielskiego, to przez miesiąc również uczyłem angielskiego. Zresztą zastanawiałem się nawet, czy nie zostać nauczycielem angielskiego.
Mhm.
Zapisałem się na taki kurs, zdałem najpierw egzamin.
Taka ciekawostka, anegdota, że z potwornym bólem zęba, co powodowało, że musiałem przerywać co chwila i po jakimś czasie wracać. W efekcie, kiedy powiedziano koniec czasu, to ja byłem w połowie testu.
Mhm.
A ponieważ druga połowa testu to była prawda fałsz, więc tak jak w totolotku zaznaczyłem, ale wystarczyło.
Mhm.
Ale później ten kurs nauczyciela nie był ciekawy, więc zrezygnowałem, uznałem, że wystarczy język polski i uczyłem języka polskiego. No a na szczęście przez krótki czas udało się tutaj zorganizować lekcję filozofii, więc drugie klasy, wszystkie drugie klasy miały jedną godzinę filozofii, a w 90 roku pani wiceminister Radziwiłł wprowadziła religię i etykę, więc od samiutkiego początku uczę etyki, czyli język polski, etyka to są te główne przedmioty.
Mhm. A czy ma pan jakiś ulubiony temat, epokę, o której najbardziej pan lubi mówić na lekcjach?
Może nie tyle ulubiony, co mam takie, o których nie lubię specjalnie mówić.
Mhm. Mhm.
Nie lubię przełomu wieków, nie lubię młodej Polski i dwudziestolecia też nie za bardzo uczyć, bo może tak, ja lubię epokę, dwudziestolecie międzywojenne, ale lubię Warszawę dwudziestolecia, lubię ten okres retro, ale nie ucząc.
Mhm.
Natomiast ja bardzo lubię uczyć mitologii, czyli starożytność. Wtedy mogę również o mojej drugiej dziedzinie, czyli filozofii opowiedzieć. No i nie będę oryginalny, no romantycy polscy to są, akurat obrodziło nam wtedy w geniusze, tak. W każdym razie lubię lekcje o romantyzmie i mitologia też jest fajna.
Prowadzi pan również DKF, bardzo ciekawy, bardzo uwielbiam. <laughs> Czy ma pan jakiś ulubiony film?
Dziękuję. To znaczy, no to dla mnie takich ulubionych filmów jest oczywiście wiele.
Mhm.
Niektóre wzruszają mnie po prostu. Trudno powiedzieć, żeby były ulubione, ale wzruszają mnie głęboko, prawda? No na pewno jeden z tych wzruszających tutaj pokazuję wam, czyli Hachi, historia psa.
Mhm.
Ale ja w ogóle lubię filmy lat 60. Dla was może mało interesujące, dlatego w zasadzie ich tutaj nie pokazuję, ale ja lubię czarno-białe polskie kino ze Zbyszkiem Cybulskim najlepiej.
Mhm.
Na pewno nie znacie takiego filmu Sam pośród miasta, ale gdyby ktoś chciał sobie zerknąć, no to jak najbardziej. Kiedyś lubiłem westerny, co ciekawe, i uważam, że taki western Rio Bravo to jest majstersztyk, po prostu bez błędów film.
Mhm.
Ale też lubię Jamesa Camerona, tego od Terminatora i Avatar, o Niebiescy Indianie. Bardzo fajny film, naprawdę. Ja lubię kino w ogóle, lubię kino. Uważam, że człowiek, który obejrzy odpowiednią ilość filmów, jest już innym człowiekiem, inaczej rozumie świat, inaczej patrzy na ten świat, dlatego zachęcam wszystkich, żeby oglądali wartościowe filmy.
Mamy też pytanie dotyczące pana pasji. Od kiedy pan interesuje się karate i co w nim takiego ciekawego?
Karate, no to piękna historia w sumie jest. Karate jest sztuką, czyli wyższą umiejętnością.
Mhm.
Czyli to jest takie wejście, powiedzmy, na inny szczebel uprawiania jakiejś czynności sportowej. To ja byłem sportowcem wyczynowym wiele lat. Byłem lekkoatletą, biegałem przez płotki, byłem w reprezentacji Warszawy w 77 roku chyba na Spartakiadzie młodzieży. No tak, no i biegałem, bardzo dużo biegałem, prawda? <laughs> Natomiast no później zajmowałem się innymi sportami. Natomiast karate. Karate jest drogą doskonalenia. Karate do. Tu jest okrąg, prawda?
No właśnie się chciałam spytać o tę bluzę.
No właśnie. Po japońsku enso, to jest okrąg. Doskonalenie się człowieka przebiega nie po drabinie, jak Europejczycy myślą, nie po linii, odcinek, tylko po kole. W dowolnym momencie możesz wejść. Nie wiadomo, czy jesteś na początku, czy na końcu, bo to jest koło, okrąg. I podążasz. Nie ma końca. Nie ma końca. Kolejne obroty to tylko wznoszenie się na wyższy szczebel. Karate jest właśnie sztuką pracy nad sobą. To nie jest sport. Oczywiście są mistrzostwa świata, jest fantastyczna Rika Usami, mistrzyni kata, są fantastyczni ludzie, którzy wygrywają medale, zdobywają. Chwała im. Ale karate można ćwiczyć całe życie.
Ja zacząłem w 1989 roku, czyli jest to w tej chwili no, prawie 30 lat. Ale czuję, że jestem na początku, a nie gdzieś na końcu.
Mhm.
Gdybym się zajmował czymś innym, jakąś inną dziedziną, prawdopodobnie czułbym, że ile już osiągnąłeś. Tak jak no bez fałszywej skromności uważam o tym, jakim jestem nauczycielem. No, po tylu latach wydaje mi się, że dobrze.
Mhm.
Natomiast jakim jestem karateką? Nie wiem. Ja idę po prostu po drodze.
Mhm.
Do, czyli droga, idę. I będę tak szedł, prawda? Do końca. Więc to jest to wspaniałe. Poznaję ludzi na całym świecie.
Mhm.
Nie miałbym okazji ich poznać. Jeżdżę, spotykam się, uczę się wciąż czegoś nowego. To jest karate.
Czyli dużo pan podróżuje.
Nie no, aż tak dużo to nie. Ale raz czy dwa razy w roku zawsze odwiedzam czy Berlin, czy jakieś inne miejsce, gdzie mogę spotkać jakiegoś wielkiego mistrza karate.
Mhm. Mamy też trochę filozoficzne pytanie. Czym jest według pana szczęście?
Arystoteles powiedział, że szczęście to jest zrealizowanie możliwości. Czyli jeśli masz możliwość, powiedzmy, być dobrym ojcem, czy członkiem społeczeństwa, to jeśli to zrealizujesz, to czujesz się szczęśliwy. No ale wielu jest takich, co zrealizowali swoje możliwości i nie czują się szczęśliwi.
Mhm.
Ale na pewno elementami szczęścia jest to, żeby robić to, co chcesz, żeby nie ograniczano twojej wolności. Jeżeli ktoś ogranicza twoją wolność, nie czujesz się szczęśliwy. Na pewno bardzo ważne jest, żeby spotkać drugiego człowieka, nie być samotnym.
Tak.
I nie chodzi mi tutaj o takiego, no, kocham wszystkich, wszyscy mnie kochają, tylko tego jednego, partnera, prawda?
Mhm.
Jeżeli uda ci się, to to jest szczęście. Jeżeli nie, no to przykro. Prawda? Więc pewien spokój. Człowiek powinien na początku oczywiście troszeczkę poszumieć, jako młody, a pewien taki spokój i zadowolenie z tego, co się robi, to jest szczęście, prawda?
Mhm.
No i czyste sumienie.
No i ostatnie pytanie. Czy ma pan swoje motto życiowe?
No właśnie tak myślałem, czy mam swoje motto życiowe? No musi być związane z karate albo musi być związane z życiem rodzinnym. No bo to są dwie moje najważniejsze
Mhm.
rzeczy.
Gdybym szukał poza rodziną i poza karate, ale właściwie wszystko się ze wszystkim łączy. Ja mówię tak, nie ma rzeczy niemożliwych. Nie ma rzeczy niemożliwych. To już jest motto, prawda?
Mhm, tak.
Więc nigdy się nie poddawaj i nigdy nie mów, że coś się nie da zrobić. Natomiast istnieje takie motto uprawiania karate. Granica między tym, co możliwe, a tym, co niemożliwe, jest w twojej głowie.
Mhm.
I to się łączy z tym, co powiedziałem wcześniej, prawda?
Tak.
Nigdy nie czuj się przegrany, nigdy nie mów, że to się nie da. Da się. Może trzeba zmienić czasami optykę, spojrzeć z innej strony, ale nie można opuścić rąk.
No tak.
Znów taką anegdotę powiem. Miałem 15 lat chyba. Szukałem dobrej książki w księgarni. A tu same denne tytuły były. I powinienem wyjść.
Mhm.
Jeszcze raz przeszukałem. No nie, no same denne tytuły, no nic nie kupię. I w tym momencie zobaczyłem szparę pomiędzy półkami. I pół metra pomiędzy była książka. Poczekałem, aż pani w księgarni się odwróci. Poruszałem, złapałem. Jedna z najpiękniejszych książek, jaką przeczytałem w życiu. Były to opowiadania Gabriela Garcii Marqueza, laureata Nagrody Nobla. Nie do dostania, absolutnie. W tamtych czasach książka, która się pojawiała, znikała i tak dalej.
Mhm.
Ja ją wyciągnąłem, ja poproszę tę książkę. Skąd to masz? Ja mówię, no tutaj leżało to. Niemożliwe. No leżało, no przecież no, chyba nie przyniosłem ze sobą. Miałem 15 lat, dzisiaj mam dużo więcej. I to mi zostało. Ja tak żyję. Ja jak szukam czegoś w sklepie i widzę, że nie ma, to mówię, nie, będzie, tylko musisz poszukać. Podobnie jest w życiu.
Mhm.
Nie poddawaj się, poszukaj, będzie.
<laughs> Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję też.
Już.
U pana Kozaka cenię przede wszystkim ogromną inteligencję, szerokie horyzonty i taką rozległość zainteresowań.
Dobra, zawsze mnie zaskakiwało, jak chodziłam do tej szkoły, że pan Kozak prowadzi zarówno polski, jak i etykę, filozofię, koło filmowe i do tego jeszcze koło karate. Ale później zaczęłam się nad tym zastanawiać i słuchać tego, co mówi. Wydaje mi się, że pan Kozak wierzy w taki harmonijny rozwój zarówno duszy, jak i ciała. I jako filozof, który stara się swoje idee wcielić w życie, dąży właśnie do takiego połączenia i to sobie w nim cenię.
Ja nazywam się Edyta. Chodziłam do pana Kozaka na koło filozoficzne i na etykę, a później zainspirowana tymi zajęciami chodziłam również na filozofię w liceum i poszłam na studia filozoficzne, więc myślę, że jest to jakimś świadectwem tego, że akurat do mnie trafiły metody dydaktyczne pana Kozaka i jego nietypowa osobowość.
Rozpraweczka co tydzień to naprawdę to kształci, cały schemat się zna budowę, tak?
Kształci i buduje.
Ja naprawdę jeszcze jak byłem w podstawówce, ja sobie nigdy nawet przez myśl mi nie przeszło, że ja będę potrafił tak dobrze pisać rozprawki.
A poza tym te metafory ludzkiego życia w wierszach i starym człowieku.
A teraz anegdotki cały czas. O, dobrze mówi, tak.
Naprawdę to jest coś, to kształci, wychowuje.
Tak, i uczy, i bawi. I różne takie.
Bawiąc uczy.
Mhm. I no naprawdę pan Kozak, pan Andrzej Kozak, to jest gość równy.
To już koniec na dziś.
Mamy nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zapraszamy już wkrótce.